Witam Was, kochani, ponownie. Karta dnia na czwarteczek, czwartunio, szesnastego październik, szesnastego października. Wybieracie jedną dla siebie oraz, jeżeli chcecie, oczywiście drugą dla osoby, którą chcecie wesprzeć. Raz, dwa, trzy. Intuicyjnie wybierać, nie rozumem, <laughs> nie analizą. Raz, dwa, trzy. Ok, uwaga. Zaczynamy. Oj, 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 jedyneczka. Jestem aniołem pokoju, przynoszę Ci ukojenie i prostuję Twoje ścieżki. Słuchajcie, będzie to dzień, gdzie Wy poczujecie jakby ulgę. Nie przestraszcie się, że czujecie ulgę, to jest dobrze. To jest bardzo dobrze, tak? To ma być ulga, ukojenie. I tą energię macie wychwycić, tak? Zwróćcie uwagę, wy nie składajcie pustych obietnic na odczep się, bo ktoś będzie marudził, ale uważajcie, bo ktoś będzie składał wam puste obietnice. I wy, jak wyczujecie intuicyjnie, że to jest pusta obietnica, to nie oczekujcie wiele. Sprawdzajcie poprzez to, czyli zobaczę, czy dotrzyma ta, ta osoba słowa, tej obietnicy, tak? Bo jeżeli dotrzyma, to okej, a jeżeli nie dotrzyma, to już będziecie wiedzieli, że ta osoba ma tendencję do pustych obietnic. Chyba że już wiecie, która osoba z waszego otoczenia składa puste obietnice, na przykład partner, partnerka, mąż, żona, koleżanka, kolega z pracy, przyjaciel, przyjaciółka czy ktoś z rodziny, no to weźcie poprawkę, bo znowu ta osoba będzie próbowała złożyć puste obietnice. Dwójeczki. Jestem aniołem opiekuńczym rodzin. Twoją rodzinę czeka radosna zmiana lub powiększenie. Powiększenie to nie tylko dziubaski dzidziuś, <laughs> ale i też e, może być tak, że to są też takie te przyjaźnie wieloletnie, szczere. To też jest jakby rodzina, tak? I temu komuś może coś się powiększyć, <laughs> w sensie e, może ktoś zajść w ciążę, tak, z waszych przyjaciółek któraś. To też jest radosna, radosna jakby informacja dla was. Bądź ktoś wyjdzie z kłopotów, bo jak wy nie macie tych potężnych kłopotów, już wyszliście, to może kogoś uda wam się wyciągnąć z kłopotów. I to jest też radosna zmiana. Oraz dziubaski nowy narzeczony czy nowa narzeczona, <laughs> jak to zawsze mówię. To będzie zbawienie, ta energia będzie dla was zbawieniem, tak? Jak wy będziecie, jak wy wprowadzacie zmiany w sobie, To ci, którzy dobrze wam życzą, ci opiekunowie, oni też się cieszą, tak? Więc to może być ta radosna zmiana, która będzie dla was zbawienna, bądź jakaś dobra informacja. Trójeczki. Jesteś zdezorientowany i nie możesz podjąć decyzji, ponieważ nie masz dość informacji. Zbadaj dogłębnie sprawę lub zasięgnij porady eksperta, zanim dokonasz wyboru. Co nagle to wiecie. <coughs> Przepraszam, to po diable przysłowiowym, nie? Powolutku, z rozsądkiem. Skupcie się na jednym. Nie sto srok na o, za ogon, bo wszystkie wam uciekną. Skupić się na tym problemie, który jest najpilniejszy. Tak? Bo zobaczcie, wy jesteście zdezorientowani, bo tu gdzieś jakieś ploteczki, tu coś. Skupić się na tym, żeby dociekać prawdy, a dopiero wtedy podejmować decyzję, dopiero wtedy przystępować do dyskusji. Czasami warto przemilczeć, żeby zaobserwować, co dalej będzie się działo. Światło czy cień? No i wy macie uważać, żeby nie jak ten, y, ta głupiutka dziewczyna w nieznane skacze, prawda, a później ojeju, nabiłam sobie guza. <laughs> Albo nabiłem sobie guza. Wy macie intuicję. Wy macie też rozum, tak? No. Pusta obietnica, a wy już ślepo będziecie w to iść. Pusta to jakaś propozycja nie, niekorzystna dla was. Nie, nie, nie. Uważajcie, nie jak ten głupiec. Nie, nie zamknąć oczy i iść, bo ktoś każe. Wiecie, o co chodzi. Jezu, teraz to wam <laughs> nagadałam dziubaski. Ojejku, dobra. Karta mantra. Wartość. Nieustannie jesteś godny przynależeć do miłości. Nie potrzeba nic poprawiać. W rzeczywistości jesteś samą miłością. Ty jesteś wartością. Wy jesteście wartościowymi ludźmi. Nie skakać ślepo, nie wchodzić ślepo. Słuchać swojej intuicji, zbierać informacje, kierować się prawdą. A ja Wam życzę oczywiście cudownego dnia. Dziękuję.